Witam wszystkich, z tej strony Wujaszek, kontynuujemy Medal of Honor. Nadal jesteśmy gdzieś w Normandii. I teraz tak, zadanie cztery. Zniszczyć, dobra. Coś tam mam cztery sztuki do zniszczenia. To jest apteczka, dobra, jakaś, jakąś dużą wziąłem. Okej, dobra, schylimy się. Aha, jeszcze sobie przejrzę broń. Krótka broń, dobra, to jest snajperska, to wiadomo. Thompsona, Browninga, tu mamy pod piąteczką granaty i szóstka jest Panzerfaust. Posiadam sześć pocisków do Panzerfausta. Dobra, uwaga, teren otwarty się zaczyna.
Look out!
O, ładnie dostał w główkę. No patrz, jak ucieka. Dobra. Dobra, kolejny dostał w głowę. Dobra, zabieram broń. sześćdziesiąt cztery. Dobra, jakieś sześćdziesiąt cztery. Tu dziesięć. Okej. Okay. Tu jakiś wrak.
Take out that half-track!
Co? Co jedzie?
Use your Panzerschreck!
Half track jakiś. O! Dobra, użyj Panzerfausta, okej. Pod szóstką był. Tylko niech przestanie strzelać. Został w końcu? Tak jest, zniszczony, dobra. Nie, dawaj tego Browninga. Jednak to jest celniejsza broń. Skąd? Gdzie? Co? Patrzcie. Co za dziad jeden przebrzydły.
Look out! Over there!
No, to jest faktycznie fajna, celna broń. Chociaż na początku nie bardzo mi się ona podobała. O właśnie, po jednym.
Hold your fire! one hundred first Airborne coming out!
Dobra. Tu widzę, nasi wychodzą.
Sergeant Harrison, Cav Company.
Okej, gra się zapisała.
Good to meet you, Sergeant. I'm Ramsey, Second Rangers. You boys seen any strange-looking rocket launchers around here?
Yes, sir. Just down the road away.
Dobra, chłopaki, idziemy,
What do these weapons look like?
Well, sir, we didn't exactly see them.
idziemy, idziemy. Nie ma czasu na stanie i gadanie głupot.
We just heard them from a long way off. Never heard anything like it either.
Powell, take point. Gentlemen, move out!
Okej. Kurde, zauważył mnie. Chciałem go tak ładnie sprzątnąć. Patrzcie, tam jest. Dobra, dostał. Idzie kolejny tam. Widziałem, jak tam szedł kolejny. No właśnie, o to chodzi. No uciekaj, uciekaj nasz. Ja mam snajperską broń, także... Okej. Co za dziady przebrzydłe. Kto do mnie kropi? Kto? Gdzie? Kto? Co? Jak? Nic nie widzę. Na żale dostaję.
We've got to press on that position.
Nie widzę kompletnie, skąd dostaję.
Watch out!
A tu był, patrzcie, w krzakach się chował, ani go nie było widać, tego dziada.
Alarm geben!
Ale kropią, pięćdziesiąt życia mi zostało. Tu ktoś jest? Dobra. Tam jeszcze jeden stoi, patrzcie, ja go nie widziałem.
There they are.
Dobra, kolejny dostał. Ja muszę się wrócić po jakąś apteczkę. Mam pięćdziesiąt życia.
Tu gdzieś ktoś zgubił chyba. Albo mi się tylko wydawało. Dobra, tu są jakieś gruzy. Okej, tu nic nie ma. Patrzcie, tam jest budynek, tu jest budynek. Tu do góry nie idzie wejść, ale jest apteczka.
Watch out! Watch out! Watch it.
Co za Niemiec, no. Patrzcie, jak stał. Menda kolejna. Się domyśliłem, że będą tu gdzieś stali, bo kropili do naszych, jak nasi byli po drugiej stronie. No to tylko z tego miejsca. Tam ktoś jest. Tak? Nie. Dobra, nie ma nikogo. Tu jest apteczka, patrz. Dobra, biorę. Stówkę mam życia z powrotem. Dawaj na tego. Daj, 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 kolego. Tu? Aha, tu tędy. Dobra. Dobra. Tu coś, ktoś, gdzieś. Patrzcie. Co, gdzie, kto, jak? Kurde, nie widzę, kto do mnie strzela. Tam jest. Dobra, ale w serducho dostał. Dobra, tego tam nie ma. <laughs> Kurczę, ale tu ich jest. Dobra, kolejny. O kurde, ja mam jeden pocisk. Co za dziad mnie wystraszył. pięćdziesiąt życia mi zostało. Zobaczcie, oni tu stali z... Dobra, jest, chociaż, chociaż coś. Okej, dobra, tu nic nie ma. Muszę wstać, bo tak dziwnie się chodzi schylonym. A ci nasi nam przeszkadzają. Dobra, idziemy teraz. Gdzie idziemy? Tam nie da się przejść. Czyli jedyna droga jest tutaj, widzę.
Czołg jedzie, słyszę.
Tiger tank to the south! Take cover! How? Try to get its attention! We need to trick that tank into clearing our path.
Ciekawe, gdzie strzeli. Tu strzelił. Dobra, czołg zniszczony, udało się zniszczyć czołg. Ale tu jest jakaś... Jak ty znasz, ja w naszego walę. Co, gdzie? Tu jest Niemiec. Tu jest Niemiec. Dobra. <laughs> Się chamy pochowały. To jest znowu nasz. A ja znowu do naszego strzelam. Ale dostał po, po głowie. A ten w plecy ode mnie. Tam jest, do góry. Dobra, zjechał. Tam jest pełno ich. Ale ich tu siedzi. Dobra, pozbieramy całą amunicję, apteczki. Patrzcie. Co za... Co za menda uciekająca, no. Jeden pocisk akurat miałem. Dobra. Kolejny. Giń, chamie, jeden niemiecki. Czekaj, tu ktoś. Do góry? Nie, tu więcej nie ma nikogo. No dalej, wezmę to czy nie wezmę? Pięknie, pięknie, giń. Dobra, jeszcze ktoś? Tam. Ale ich wylatuje.
Jeszcze? Ale ich tam jest. Tego nie, tego nie mogę sięgnąć nawet. Dobra. Mamy. Ja mam dziewięćdziesiąt życia. Dobra, nie jest źle. Coś tu migało, tak? Aha, apteczka, okej, dobra. Ja sobie doładuję jeszcze. To były, pamiętacie, dziury po pociskach, jak wchodzimy, już ich nie ma. No ciekawe. To jest właśnie minus taki, że w tej akurat w medalu znikają te rzeczy, a nie powinno to tak być. Z tego co pamiętam w Return Castle Wolfenstein tego nie ma. Dobra, wszyscy są nasi, są na razie. No. Dobra, tu nic nie ma. Daj, daj, kolego, to nie przeszkadzaj. Dobra, czyli teraz pewnie tam trzeba będzie iść, tędy. Bo oni, ich tutaj widziałem, dość dużo wychodziło stąd. Tak jest, tu jest jakieś przejście. Okej, dobra, tu coś mamy jeszcze. Co to jest? To. Nie wiadomo. Dobra, doładujemy sobie. Wszyscy są? Tamten kuśtyka ledwo. Dobra, gra się zapisała. Dobra, kolejny, kolejny spadł. Tu mamy tak, tu nie ma nikogo, tu nie ma nikogo. Dziwne, że oni nas za takich gęstych krzaków dostrzegli, a ja nie mogłem. Tam gdzieś coś jeszcze wali? Tak jest. Już nie wali. Co oni tam? Ile ich jest? Dobra, idziemy. A, tam jeszcze wali jeden. Dobra.
Pięknie. Jeden pocisk doładuję sobie. Tu jeszcze ktoś jest? Pięknie, jak taką serią dostają, to, to ładujemy pociski. W razie czego? Gdzieś ktoś strzela do naszych. Tu nie ma nikogo. Tu? Nie ma nikogo. Co za... Ale się wystraszyłem go. Chowali się po kościele. Niezły sobie zrobili ten schowek. Padaj. I na koniec po plecach. Ale mi zużył mi życia troszeczkę. Dobra, idziemy dalej. Czyli dalej tutaj pewnie. W tym kierunku. Muszę wstać iść normalnie. O, znowu krzaki. Jednak idę schylonym. Dobra, gra się zapisała, okej. Idziemy dalej. Dobra, to widzę, nas będą ostrzeliwać tu. Coś tam mi się kojarzy, że tędy trzeba iść. Dobra, trzeba iść tędy. I tak jeszcze dostałem ładnie. Jakimiś odłamkami. Idą ci nasi, czy dostają? O, dobra, tam trzeba... Dobra, wszyscy poginęli. Dobra, tu nie ma nikogo. Jeden przeżył aby. A tam siedzi, patrzcie. Gniazdo. I kolejny zginął. Wszyscy moi zginęli.
Dobra, chociaż sobie zabiorę twoją broń. Patrzcie, żaden apteczki mi nie zostawił? Nie. No, jeszcze po apteczki mi się zachciało iść, jeszcze dostałem. trzydzieści życia. Nie za wesoło. Tam siedzi. trzydzieści pięć życia, dobra. trzydzieści trzy. Jakimiś odłamkami dostaję. Tu jest. Dobra, kolejny sprzątnięty. Sobie doładuję. Zaraz zginę. siedemnaście życia mi zostało. Tam siedzi. Dobra, przestanie, aby strzelać. Okej. Dobra, wszyscy? Wszyscy. siedemnaście życia. Nie wszyscy. Dobra, dobrze, że on mnie nie trafił. Jakby mnie trafił, to jest po mnie. No właśnie o tym mówię. Dobra, apteczki są? Są. Ale dostał. No jeszcze mi granat rzucił. Dobra, pięknie padł. Kolejny. Kolejny. No tak, oczywiście. Ktoś mi tu granatami rzuca. Tylko nie wiem skąd.
Tu podejrzewam, że jeszcze siedzi jakaś... Właśnie. Menda niemiecka. Dobra, czyli to jest do wysadzenia. No, granaty mi rzucają prosto pod... pode mnie. Jak on wiedział, że ja tu idę? Od razu. Dziwne. Tu. Dobra, schowaj się. Ja sobie doładuję. Dobra, wybuchło. I jeszcze jedno. Okej, czyli teraz trzeba się wrócić, bo tam jest pewnie pole minowe, które, z którego nie idzie przejść. czterdzieści cztery życia mi zostało. Bo jeszcze jedno będzie do wysadzenia. Tak, ostatnie zostało. Dobra, tu mam pełne amunicji. Tak, dwadzieścia. Patrzcie, jak to strzela. Tam były trzy, czyli gdzieś tu musi być z tej strony, bo tam strzałeczka pokazuje, a tam już przejścia dalej nie było, z tego co widziałem. trzydzieści życia. Tam ktoś wali do mnie.
Er ist fast in Reichweite.
Czy ktoś? Jeszcze. Tam jest. Dobra, sobie doładuję. Niech on sobie tu wali. I teraz idziemy. Jeszcze uciekła menda niemiecka.
Gdzie ten dziad uciekł? No właśnie. Dobra, apteczka jest. <laughs> Najważniejsze. Tu kolejne. Dobra, stówka życia jest. Okej. I ostatnie trzeba wysadzić. Ale mi zostało amunicji czterdzieści sztuk. Okej. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, udało się wysadzić wszystkie obiekty. Gdzie mam iść tam? Aha. O, okej, fajnie, super, udało się. Wygraliśmy statystyki, jak widać. Dostałem jakiś medal. Dobra, dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.